W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Przetarg w sprawie termomodernizacji Stokrotki rozstrzygnięty. Rozmowa dnia. Wiadomo już, jaka firma przeprowadzi termomodernizację przedszkola niepublicznego Stokrotka. Ratusz ogłosił właśnie wyniki przetargu. Najkorzystniejszą ofertę spośród trzech wszystkich wykonawców przedstawiła firma Budmont z Włocławka, która zażądała 897 208 zł. Inwestycja będzie wsparta ze środków unijnych. W ramach termomodernizacji wymienione zostaną okna i drzwi. Ponadto docieplone będą ściany piwnic i fundamentów oraz ściany zewnętrzne, stropodach, strop nad piwnicą i wiatrołap. Usunięta będzie też stara instalacja centralnego ogrzewania wraz z grzejnikami i armaturą. W jej miejsce pojawi się nowa. Dodatkowo w oknach zamontowane zostaną nawiewniki powietrza. Inwestycja obejmuje także wymianę oświetlenia zewnętrznego. Wykonana będzie też instalacja uziemienia i odgromowa.
Jestem tu, gdzie zawsze. Podobno nie można beze mnie żyć. Mówią, że jestem niebezpieczna. Niektórzy nawet, że wciągam. Jeśli nie znasz zasad, zostaniesz moją ofiarą. Ze sprzętów wodnych korzystaj z głową. Podczas kąpieli przestrzegaj regulaminów. Postępuj zgodnie z poleceniami służb czuwających na kąpieliskach. Dla własnego bezpieczeństwa naucz się pływać. Pamiętaj, woda to podstępny żywioł.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Rozmowa dnia. Dziś naszym gościem jest trener koszykarzy Noteci Inowrocław Piotr Wiśniewski. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Spotykamy się, ponieważ klub ruszył z kopyta, można powiedzieć, jeśli chodzi o przygotowania do sezonu. Zanim o tym powiemy, to powiedzmy jeszcze tylko jednym zdaniem, że w klubie najpierw też doszło do pewnych zmian w zarządzie, prawda?
Dokładnie. Z funkcji wiceprezesa zrezygnował pan Eugeniusz Skoczyński oraz z funkcji drugiego wiceprezesa pan Czołgoszewski. W ich miejsce weszli Marcin Mazur jako wiceprezes i drugi wiceprezes, który będzie się zajmował młodzieżą, Damian Budziński.
To są te zmiany w zarządzie i teraz już powiemy troszeczkę o zespole, bo w zasadzie trzon tego zespołu już jest. Może powiedz, kogo już na pewno będziesz miał w składzie.
Czyli na 100% już można powiedzieć, że trzon jest zbudowany. Na dzień dzisiejszy podpisano umowy z 7 zawodnikami. Są to znani z minionego sezonu Karol Michałek, Olek Filipiak, Mateusz Marciniak i to, co niezwykle cieszy większą rzeszę kibiców, jest to Bartek Muda, z którym po, <laughs> nie ukrywam, trudnych negocjacjach udało nam się dojść do porozumienia, z czego się bardzo cieszymy. Można powiedzieć, że jedną nogą był już w Sokole pierwszoligowym, w Sokole Łańcut, no ale cieszymy się, że jest z nami, że chce z nami realizować nasz cel na ten sezon, chce walczyć o tą pierwszą ligę dla naszego miasta.
I jeszcze chyba nie wymieniłeś...
Dokładnie, jeszcze z zawodników z minionego sezonu zostają młodzi Adamczyk i Grzelak, z którymi chcemy dać klub, ja jako trener chcę dać im więcej szans, mam nadzieję, że się rozwiną, że jeszcze więcej dadzą nam na boisku, więcej tej jakości i tej dobrej energii przede wszystkim.
Czyli to są wszyscy zawodnicy, których kibice powinni kojarzyć z zeszłego sezonu. Doszedł jeszcze tylko Mateusz Stańczuk, tak?
Tak, na dzień dzisiejszy doszedł jeszcze Mateusz Stańczuk, jest to wychowanek SKS Kasprowicz Inowrocław, rodowity inowrocławianin, który wrócił z Gdyni, gdzie tam święcił wiele sukcesów, między innymi Mistrzostwa Polski i wicemistrzostwo Polski, z tego co kojarzę, z tego co pamiętam. Także myślę, że to będzie takie pozytywne wzmocnienie, też młody zawodnik, 20-letni, chętny do pracy, chętny do rozwoju, także kolejna osoba młoda, chcąca pracować, chcąca się rozwijać.
Tak, no Mateusza, ci, którzy nie oglądali go jeszcze, kiedy był zawodnikiem drużyn juniorskich w Kasprowiczu, mogą kibice kojarzyć z meczu przeciwko Noteci, zresztą wygranego przez jego drużynę, w którym
Dokładnie. Swoją cegiełkę dołożył do zwycięstwa bez wątpliwości.
dołożył, tak, zawodnik, który rzeczywiście robi wiele rzeczy na boisku, niekoniecznie takich bardzo widocznych dla...
Tak, to jest, myślę, że to jest taki gracz od czarnej roboty, postawić dobrą zasłonę, zabrać piłkę, pomóc w obronie. Bardzo, bardzo energiczny, bardzo, bardzo sprawny zawodnik, który na pewno się nam przyda.
To masz 7 ludzi, to jest oczywiście troszeczkę za mało.
Dokładnie.
Da się już zagrać mecz, ale nie da się grać całej ligi, więc kogo szukamy jeszcze?
A na ten moment jeszcze szukamy, myślę, na razie nie chcę zdradzać nazwisk, bo wiadomo, no, nie są to zawodnicy, którzy już są naszymi graczami, naszymi zawodnikami. Myślę, że w najbliższych dniach poznamy te nazwiska. Z tego co wiem, te rozmowy już są na finiszu. Myślę, że na dniach poznamy te nazwiska. Jest to rezerwowy zawodnik, zmiennik Karola Michałka, zmiennik Olka Filipiaka na pozycji 1. No i zawodnik, który zrobi, gdzie w drugiej części sezonu nam tego brakowało, na pozycji 2-3, da lepszą jakość, zrobi tą różnicę. Jest to też, mimo młodego wieku, 25 lat już doświadczony zawodnik. Miejmy nadzieję, że uda nam się dogadać z tym zawodnikiem w najbliższych dniach.
Byłoby bardzo dobrze, ponieważ, tak jak powiedziałeś, na pozycji 1 i 5 są zawodnicy, którzy mogą już być w tej pierwszej piątce, natomiast ten zawodnik kreatywny, tak, no 4 oczywiście, rzeczywiście to jest bardzo dobra informacja.
Dokładnie. No i 4, wiadomo. Czołowa postać drugiej ligi, Bartek Muda.
Przyznam szczerze, że mało kto wierzył, że on w drugiej lidze zostanie, bo mówimy o Bartku, tak? Mudzie.
Znaczy, no, powiem nieskromnie, Bartkowi bardzo się tu podoba. Jest zadowolony z pobytu, jest zadowolony ze współpracy, z atmosfery, z pracy klubu, na nic nie narzeka, liczy, że w tym roku po prostu awansujemy do tej pierwszej ligi. Taki jest cel całego klubu, taki cel został postawiony przed drużyną, przede mną i Bartek powiedział, że chce się podjąć tego wyzwania i liczy, że za rok zagra po prostu w pierwszej lidze w Inowrocławiu.
Dość trzeba przyznać, szybko i sprawnie poszło montowanie tego składu jak do tej pory. Jednym z pomysłów, nie wiem czy to taki trochę mniej konwencjonalny i rzadziej stosowany, ale też stosowany, to był kamp, który w zeszły weekend odbył się w Inowrocławiu.
Dokładnie.
Jak ten kamp ocenisz?
No, ten kamp miał jakby takie dwa cele. Raz chcieliśmy zobaczyć, może pojawi się jakaś osoba, jakaś perełka, która pomoże nam, którą będzie w naszym, powiedzmy, limicie jakichś wydatków, jakichś finansów, pomoże nam dalej sportowo w drużynie. No i drugi cel tego kampu też był, szukamy graczy, którzy wiadomo uzupełnią ten skład, szczególnie z naciskiem na jakichś młodych zawodników, chcących się rozwijać. Byli tacy zawodnicy, z kilkoma osobami nawiązaliśmy kontakt. Mam nadzieję, że uda się z jednym lub z dwoma zawodnikami nawiązać współpracę.
A powiedz mi, jak teraz będzie wyglądała praca z tymi zawodnikami, których już masz w klubie?
Czyli przygotowania do sezonu zaczynamy 17 sierpnia. Trenujemy codziennie przez 2 tygodnie. Wcześniej zawodnicy dostaną miesięczną, już od przyszłego tygodnia już dostaną miesięczną rozpiskę treningową. Będą musieli się przygotować indywidualnie. Wiadomo, ten okres od marca to jest bardzo, bardzo długi okres. Boimy się, ja jako trener i tam wszyscy w zarządzie klub, boimy się, że zawodnicy mogą po prostu przyjść bardzo nieprzygotowani. Ta przerwa była długa i może mieć miejsce bardzo dużo kontuzji, dlatego już miesiąc przed rozpoczęciem oficjalnych przygotowań zawodnicy dostaną plan treningów indywidualnych, który będą musieli zrealizować. Mam nadzieję, że każdy podejdzie do tego w miarę profesjonalnie, w miarę rzetelnie i odpowiedzialnie i zrealizuje te treningi, dzięki którym nie będzie jakieś te ryzyko kontuzji na skutek obciążeń tych pierwszych treningów z drużyną będzie zminimalizowane.
To może powiedzmy, co wiadomo już o rozgrywkach, bo kiedy rozmawialiśmy ostatnio, to nawet chyba jeszcze nie do końca wiedzieliśmy, kto awansuje z naszej grupy, kto ostatecznie zagra w pierwszej lidze, a kto nie, kto awansuje do drugiej ligi. Czy te wszystkie sprawy są już wyjaśnione?
No, na ten moment do drugiej ligi ogólnie, do tych czterech grup powiedzmy, zgłosiło się 54 zespoły. Do pierwszej ligi awansowały, może zostały zaproszone z drugiej ligi zespoły z Gdyni. Arka Gdynia nie skorzystała z tego zaproszenia, ale za to skorzystały z tego zaproszenia DK Pelplin. Mam tam informację, że ten zespół wystartuje w pierwszej lidze, czyli już nie będzie w tym sezonie naszym przeciwnikiem. Kolejnym zespołem, który zagra w pierwszej lidze, jest Śląsk Wrocław, który w grupie D zajął pierwsze miejsce, oraz Dziki Warszawa, zwycięzca grupy B i Wisła Kraków, zwycięzca grupy C.
Czyli możemy się spodziewać, że ta nasza grupa A będzie grupą dość podobną bez deki, tak?
Tak, no z informacji, jakie udało się tam nam uzyskać, wiemy też, że klub z Chełmna zgłosił się do rozgrywek drugoligowych, czyli to jest jakiś kolejny klub z regionu, który będzie uczestniczył w rozgrywkach. Wiemy też, że zgłosiły się zespoły z Gniezna, z Bydgoszczy, z Torunia, dwa zespoły z Gdyni, wiadomo SMS Władysławowo, Trefl Sopot. Także myślę, że kształt tej naszej grupy będzie podobny jak w zeszłym roku.
I
No czekamy na oficjalne takie gdzieś decyzje, które powinny zapaść do końca miesiąca, do końca lipca, co do układu już takiego finalnego.
kto w jakiej grupie?
To w jakiej grupie gra, dokładnie.
Natomiast czy PZKosz podjął już też jakieś decyzje co do systemu rozgrywek? Bo wiemy, że różnie to bywało w ostatnich latach. Czy będzie tak jak ostatnio, czy
Tej informacji jeszcze nie ma, też nie ma oficjalnej informacji co do rozpoczęcia sezonu. Gdzieś tam słyszy się, że w kuluarach, że to jest albo ostatni weekend września, albo pierwszy weekend października. Także czekamy na jakieś oficjalne decyzje, jakiś oficjalny system rozgrywek, żeby też być na wszystkie ewentualności przygotowanym.
najsilniejsi przeciwnicy w ostatnim sezonie, a nawet w ogóle, to była zawsze Deka i Asseco. Deki nie będzie, Asseco prawdopodobnie będzie grał pewnie już innym składem, bo zawsze to tak bywa z tymi, że najlepsi pewnie odchodzą do drużyn seniorskich, prawda?
No dokładnie, tym bardziej, że jak wiadomo, Ekstraklasa rusza już pod koniec sierpnia. Jak wiemy, no, Asseco Gdynia jest to zespół, jest to działalność, która składa się z drużyn seniorskich ekstraklasowej i drużyny rezerw, która gra w drugiej lidze, z którą, jak wiadomo, rywalizujemy. Z informacji tam prasowych, rozmów, Ekstraklasa w Gdyni gra Polakami, także dużo też Polaków z tej drużyny rezerw przejdzie do pierwszej drużyny. Między innymi dlatego Mateusz Stańczuk wrócił do Inowrocławia, skończył mu się wiek juniora, także spodziewamy się, że ta drużyna Gdyni, Arki Gdynia, Asseco Arki Gdyni będzie złożona w większości z juniorów, ale to też jakoś nas nie zwalnia z tego myślenia, że to będą łatwe pojedynki, bo jak wiemy, to są czołowi juniorzy w Polsce, tam jest prowadzone bardzo dobre, bardzo dobre szkolenie, także na pewno nie będą to łatwe mecze, ale to już w naszej kwestii, żeby się do nich odpowiednio przygotować i je rozstrzygnąć w tym sezonie.
Rozumiem, że te inne zespoły, które potencjalnie trafią do naszej grupy, też trudno powiedzieć, w jakich składach zagrają, bo to pewnie jeszcze trwa cały czas tam rekrutacja graczy.
No dokładnie, tym bardziej, że już dzisiaj większość klubów Ekstraklasy zaczęły treningi, zaczęły przygotowania do tego szybszego sezonu. Niektórzy zawodnicy, z tego co się słyszy, z pierwszej ligi chcą grać w Ekstraklasie, no i takie jest małe przesunięcie. Ci zawodnicy z drugiej ligi gdzieś szukają sobie miejsc w tej pierwszej lidze. Także no, na dzień dzisiejszy ciężko cokolwiek powiedzieć, jaki będzie skład personalny tych drużyn. No też mało jest informacji gdzieś na dzień dzisiejszy o tych drużynach.
A jak będzie grała Noteć? Bo Noteć no, ma już ten trzon zespołu. W zasadzie oparty, jak widać, głównie na młodych zawodnikach, z wyjątkiem może Karola i może Olka, którzy mają dosyć duże już doświadczenie ligowe. A więc jak widzisz grę tego zespołu?
Znaczy, jeśli chodzi o osoby Karola i Olka, no co do nich jestem, powiedzmy, spokojny jako trener. Wiem, że to są profesjonaliści, są zawsze przygotowani. Dla nich jakieś, mimo tam wieku 30-32 lat, obciążenia treningowe nie sprawiają jakichś większych problemów, bo są cały czas, powiedzmy, w tym treningu. Mimo okresu tej pandemii, tej przerwy, oni cały czas trenowali, także o ich zdrowie, o ich przygotowanie nie martwię się na dzień dzisiejszy. No jak mamy grać? No liczę, że ten młody, ambitny skład pokaże, że chce pracować, że jest w stanie cały czas robić postępy, że nasza intensywność gry będzie bardzo duża. Po prostu chcemy grać szybką koszykówkę i bardzo agresywną obronę.
No, z tą obroną nie było w niektórych meczach tak źle, ale czasami brakowało nam punktów w zeszłym sezonie.
Tak, szczególnie brakowało punktu od momentu kontuzji Bartka Płockiego. Nie było takiego zawodnika, który na pozycji obwodowych 2-3 weźmie na siebie tam ciężar zdobywania tych punktów, da taką jakość. To tutaj wspólnie w klubie pracujemy nad takim zawodnikiem w tym sezonie, który właśnie da nam tą jakość na tych pozycjach 2-3 i ten ciężar zdobywania punktów przesunie się nie tylko ze strefy podkoszowej, ale również na obwód.
Dwóch zawodników na te newralgiczne pozycje jako zmiennicy i ten zawodnik, o którym przed chwilą wspomniałeś, i jak już to wszystko będzie, to o co zagramy?
No, cel jest tylko jeden, już mówimy dzisiaj otwarcie, to jest postawiony cel przede mną, przed drużyną. Wszyscy mówimy o tym jednogłośnie, gramy o awans. Innej sytuacji, innej opcji nie ma na dzień dzisiejszy i raczej nic się nie zmieni.
No bo tak, trener w zeszłym roku był debiutantem, w tym roku jest już bardziej doświadczonym trenerem. Niektórzy zawodnicy, o których wspomnieliśmy, typu Adamczyk czy Grzelak, czy nawet Bartek Muda, oni mogą być w tym sezonie też lepsi, tak?
Dokładnie, no powiedzmy, Bartek Muda jest trochę starszy od Grzelaka, od Kaspra Grzelaka i Arka Adamczyka. On już jest bardziej ogranym graczem na tym poziomie drugiej ligi, co było widać w tym sezonie, że jego gra była w miarę równa, na wysokim poziomie. Wymienieni wcześniej chłopacy Grzelak i Adamczyk mieli takie wahania formy. Raz potrafili zaskoczyć, dać 15 punktów w meczu, 10-15 punktów, następny mecz zagrać na 2 punkty, gdzie byli zupełnie niewidoczni. Także moim też zadaniem jest dać zaufanie tym zawodnikom, pokazać im, że mogą być ważną osobą. No i teraz wszystko w ich rękach, w ich głowach, czy będą potrafili dźwignąć ten ciężar tych spotkań, tej odpowiedzialności na tym boisku. Mam nadzieję, że tak będzie.
Oby tak było, czyli z tego co powiedziałeś, gdzieś tak w połowie sierpnia ruszacie.
Ruszamy.
Pewnie we wrześniu kibice będą mogli coś tam już zobaczyć, może jakieś sparingi.
Znaczy no, mam nadzieję, że jakaś ta sytuacja z tym naszym wirusem pozwoli nam we wrześniu usiąść w hali. No i gdzieś tam już są w prasie, są w mediach jakieś zapewnienia, że 50% pojemności hal będzie można zapełnić. No 12-13 września jest przewidywany jak co roku turniej o Puchar Prezydenta. Mam nadzieję, że już kibice wtedy będą mogli zobaczyć naszą drużynę na żywo.
Czyli wtedy prawdopodobnie zobaczymy, jak będzie grała Noteć w sezonie 2020-2021, który to sezon, jak obiecał przed chwilą trener, ma się zakończyć powrotem do pierwszej ligi.
Dokładnie.
Dziękuję bardzo, a w rozmowie dnia naszym gościem był Piotr Wiśniewski, trener Noteci Inowrocław.
Dziękuję.
I to już wszystko na dziś w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia.